W miniony weekend w Katowicach odbyły się piętnaste Mistrzostwa Polski w brazylijskim Jiu-Jitsu. Jaworzno między innymi reprezentowała Szkoła Walki Bushido Rio Grappling Club. Brazylijskie Jiu-Jitsu jest mieszanką sportów takich jak właśnie Jiu-Jitsu, zapasy oraz judo. Koncentruje się na walce w parterze z jednym przeciwnikiem.
Rywalizacja w brazylijskim jiu-jitsu głównie polega na tym, by jak najszybciej przeciwnika sprowadzić na ziemię i tam jest kontynuowana walka. Są tak zwane pozycje punktowane, ale głównie do, dążymy do tego, by zakończyć walkę przed, przez poddanie, czyli dźwignią albo duszeniem. To jest moment dla mnie, właśnie jak się rozpycha łokciami.
Sport ten ma swoich zagorzałych zwolenników, czego dowodem była liczba zawodników startujących na mistrzostwach. Pośród tysiąca siedmiuset wojowników wystartowało siedmiu z Jaworznickiej Szkoły Walki Bushido, trzech z nich zdobyło medale.
Z naszej szkoły startowało siedmiu zawodników. Przywieźliśmy trzy medale, jeden złoty, srebro i brąz.
W kategorii Masters niebieskie pasy brązowy medal zdobył Adrian Michałek. Srebro przypadło dla Jana Zygadlewicza, to kategoria pięćdziesiąt trzy junior. Największym sukcesem okazał się debiut jaworznianki na mistrzostwach. Matylda Szpindorf w finałowej walce zdeklasowała przeciwnika na punkty i w kategorii pięćdziesiąt dwa junior zdobyła cenny złoty medal. Wielkie serce i chęć do nauki. Tak o postawie młodej zawodniczki mówi trener Sławomir Kowalczyk.
Z Matyldy tym bardziej jesteśmy dumni, ponieważ Matylda tak naprawdę od niedawna trenuje, ale ma bardzo wielką chęć do nauki, bardzo mądra dziewczyna, bardzo słucha tego, co się do niej mówi i, i próbuje rzeczywiście być coraz lepsza.
Do Mistrzostw Polski w brazylijskim Jiu-Jitsu zawodników przygotował trener Sławomir Kowalczyk oraz drugi trener Grzegorz Jabłoński, posiadacz pierwszego w Jaworznie czarnego pasa w tej dyscyplinie. Jaworznicka szkoła jest filią ogólnoświatowej Rio Grappling Club. Razem zdobyli aż szesnaście medali, co dało im drugie miejsce drużynowo. Gratulujemy!